Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu 90.
O tym mówiliśmy w naszych wiadomościach w czwartek. Pali się mieszkanie na czwartym piętrze, lokatorka stoi na balkonie. Takie zgłoszenie odebrali strażacy z Cieszyna. Szczegóły ich trudnej, jak się okazało, akcji poznał Robert Krzyżaniak.
Wszystko działo się po godzinie 14. Ratownicy, którzy dotarli na miejsce pod blok przy ulicy Barteczka w Cieszynie, potwierdzili, że na balkonie stoi starsza kobieta. Nie miała kluczy do drzwi mieszkania, a strażacy nie mogli ewakuować, używając drabiny hydraulicznej, bo grunt przed budynkiem z tej strony był grząski. Dlatego jeden z ratowników zabezpieczony liną przedostał się do mieszkania z sąsiedniego balkonu, otworzył okna z drugiej strony budynku, gdzie mógł już stanąć wóz z drabiną i w ten sposób jego koledzy dostali się do mieszkania. Tam okazało się, że spaliła się kuchenka mikrofalowa, do której kobieta wstawiła garnek z potrawą. Zadymienie było duże, dlatego 83-latka, która została podtruta dymem, trafiła do szpitala. Straty oszacowano na ponad 2000 zł.
Zostajemy w Cieszynie. Przez bramę budynku, w którym na co dzień urzędują strażnicy, ciągle przyjeżdżają samochody wypełnione różnorakimi produktami. Mamy zadaszony podjazd, tutaj rzeczy są wyładowywane, później już w budynku są segregowane. Mówi Janowi Baczy Jacek Bąk, szef cieszyńskich strażników.
Tutaj podlega segregacji wszystko, jest to tutaj opisywane tematycznie. Między innymi żywność jest brana do innego miejsca, żeby to nie było w garażu. To akurat tutaj ta część to wczorajsza czeska dostawa. Dwa dosyć duże samochody po godzinie 21, przed 22 dotarły do nas.
Przechodzimy przez kolejne pomieszczenia.
Tutaj dział spożywczy, tutaj całą żywność, którą mieszkańcy do nas przynoszą, zostawiamy na stolikach, tak żeby to też miało jakieś wymogi sanitarne zachowane.
Wioletta Matusiak zorganizowała kontakt pomiędzy rodzinami. Wielu moich znajomych ogłaszało się, że chcą przyjąć uchodźców. Zebrałam to wszystko razem, spisałam kontakty, przyznaję.
W tej chwili dysponujemy 54 łóżkami, to jest chyba 17 czy 18 rodzin. Opiekujemy się już jedną rodziną sześcioosobową z trójką dzieci, dlatego tutaj jesteśmy, żeby zabrać różnego rodzaju rzeczy, które są potrzebne. Mieszkanka czeskiego Cieszyna, która udostępniła w naszym Cieszynie mieszkanie duże dla tej rodziny. Mają naprawdę komfortowe warunki, ale to mieszkanie jest puste, więc trzeba je po prostu we wszystko wyposażyć.
Jak zaznacza Matusiak, pomoc, którą oferują mieszkańcy Cieszyna, przyda się także tu na miejscu. Oczywiście jest potrzebna na Ukrainie, ale ci, którzy przyjadą tutaj, też nie mają nic, mówi.
Wszyscy mieszkańcy Cieszyna przyczyniają się w jakimś sposób do tego, że opiekujemy się tymi rodzinami wszyscy, żeby nie narażać jednej rodziny na tak wielkie koszty, jakim jest utrzymanie rodziny, prawda, sześcioosobowej na przykład. Wieczorem trafia do Cieszyna druga rodzina i w drugim miejscu to będą dwie mamy z dwójką dzieci, z dwoma małymi dziewczynkami. I miejsce już jest, rodzina goszcząca się cieszy, wszystko przygotowała, łóżka, wszystko, wszystko.
Zebrane produkty w budynku straży trafiają następnie do magazynu MOPS-u. On zajmuje się ich dystrybucją.
Wracają, mają 26 osób, kobiety z dziećmi, jedna rodzina też z niepełnosprawnym ojcem oraz psem. Blisko 20 samochodów wyruszyło w nocy z Wodzisławia do Medyki. To konwój z pomocą, ale i zarazem ma być środkiem transportu dla Ukraińców chcących przyjechać w nasze strony. Po apelu w Radiu 90 do Grzegorza Grabowskiego, inicjatora akcji, zgłosiło się wiele osób chcących wziąć udział w kursie na wschód.
Jesteśmy na to ostro przygotowani, zdeterminowani, że pomożemy tym ludziom. Także no, będzie na pewno ciekawie, będzie na pewno niebezpiecznie i na pewno też będzie rozpacz i w ogóle. Także jesteśmy na to przygotowani. Służby zostały powiadomione, że grupa z Wodzisławia przyjedzie, dlatego mamy oznaczenie na samochodach grupa G. Policja została powiadomiona, że grupa G to jesteśmy z Wodzisławia, przyjedziemy tam po ludzi i oni też będą starali się tych ludzi pomalutku przygotowywać, że przyjedzie grupa z fajnego miasta. Jest nas trochę, bardzo mnie to cieszy. Fajnie, że się tak wszystko poukładało, bo naprawdę akcja trwała tylko i wyłącznie pół dnia, także super.
Dla części osób to pierwsza taka wyprawa, ale są i kierowcy, którzy z pomocą na wschodzie już byli.
No najlepiej w grupie, bo dary założymy i przywożymy ludzi. No, liczymy na sporą grupkę.
419 dokładnie.
Dokładnie. Z Wodzisławia do Medyki.
Tak, dokładnie do Medyki. Każdy samochód jest załadowany, oczywiście bezpiecznie. Tylna szyba jest wolna, wszystko przemyślane, zrobione tak, jak powinno być. Dzisiaj wróciłam rano z Ukrainy, byłam z pomocą taką doraźną. Wróciłam, no i dzisiaj taka akcja, koleżanka zadzwoniła z paroma pytaniami, mówię, jadę, póki mam jeszcze siłę, jadę.
Zobaczymy, jak będzie droga, nie?
No, pierwszy pana kurs na wschód?
Jak pozwoli. Pierwszy.
Z tą pomocą.
Tak, pierwszy, no.
Ile osób pani pomieści?
6 osób. Liczymy na to, że jak najwięcej tych osób tutaj przywieziemy.
Film z wyjazdu znajdziecie na radio90.pl. Przychodzą do nas zapłakani uchodźcy, płaczemy razem, ale pomagamy, mówi Radiu 90 Grażyna Graś z Rybnickiej Rady Kobiet. Organizacja to drugie obok 28. dzielnicy stowarzyszenie, które ruszyło z pomocą dla Ukraińców uciekających przed wojną.
Serce po prostu krwawi i my, są różne takie sytuacje, że my sami po prostu płaczemy, nie? Nie da się. Jesteśmy zmęczeni, ale serce rośnie właściwie jak te matki przyjeżdżają i my jak widzimy, jak one płaczą po prostu, to jest po prostu, no nie da opowiedzieć się, żeby nie przyjść, żeby im po prostu nie pomagać.
Wy macie już listę miejsc, czy ona cały czas się powiększa?
Cały czas się powiększa, mamy rodziny prywatne, odzew jest naprawdę bardzo duży. Także jesteśmy, no mogę powiedzieć, zaskoczeni dobrocią ludzi i tych darów.
Rybnickiej Radzie Kobiet pomagają także wolontariusze, jak jednak przyznaje Hanna Kustra, brakuje jednak rozwiązań prawnych, by skutecznie pomagać.
Państwo nie ma nic zorganizowane w tym momencie, nie ma żadnych ustaw. MOPS nie ma specustawy, która powinna być natychmiastowo wdrożona. Nie ma wolontariuszy na granicy, którzy powinni zabezpieczyć te granice, że niepowołane osoby nie zabierały ludzi. Ale skala naprawdę jest przy takich sytuacjach, zawsze na wojnie będzie jakiś cham, który chce wykorzystać drugą osobę. Jeżeli słyszę, że ktoś coś zbiera, ludzi, paczki gdzieś indziej, wszystko u nas tak naprawdę jest w Rybnickiej Radzie, więc uważać na ogłoszenia innych ludzi. Mamy bazę ludzi, wiemy, kto przyjeżdża do nas, My ich spisujemy tak naprawdę, wiedzą, gdzie kto zamieszkuje, żeby wiedzieć, gdzie są i jak je zabezpieczyć później.
A z Grażyną Graś oraz Hanną Kustrą z Rybnickiej Rady Kobiet rozmawiał Arkadiusz Żabka. Kilka godzin po wybuchu wojny już działaliśmy, mówią nam strażacy z OSP w Niewiadomiu, ale tak jak oni, ochotnicy pracują we wszystkich jednostkach w regionie. Przyjmują dary, segregują je i przygotowują do wydania dla potrzebujących. Strażacy w Niewiadomiu nie mają jeszcze swojej remizy, dlatego sztab kryzysowy urządzili w jednym z odnowionych budynków zabytkowej kopalni Ignacy.
Wstępna segregacja według rozpiski, żeby po prostu pakiety startowe przygotować, czyli ta rybnicka paczka dla Ukrainy. Paczki są wszystkie takie same, powinny przynajmniej takie być. Głównie chodzi o pomaganie. No, strażacy na pierwszy rzut poszli w Rybniku bardzo szybko, bo po kilku godzinach już była reakcja. Dostaliśmy informację, że trzeba pomóc, no i pomagamy. Pomagamy w każdej jednostce. Jest 14 jednostek w Rybniku i każda jednostka prowadzi taką zbiórkę, prowadzi właśnie segregację tych paczek, no i pakowanie, bo jest też druga zbiórka, która po prostu pojedzie do Ukrainy transportem, który już jest przygotowywany i na paletach po prostu te produkty pojadą do Ukrainy.
Mówi Łukasz Materzok, naczelnik OSP w Rybniku Niewiadomiu. Mieszkańcy regionu pomagają nie tylko uchodźcom z Ukrainy, ale również psom i kotom z terenów objętych działaniami wojennymi. Pierwsze zwierzęta trafiły już do Rybnika. To psy pochodzące ze schronisk i azyli, bo tam część Ukraińców je zostawia, uciekając przed wojną. Arkadiusz Żabka rozmawiał z Angeliką Postawką, wolontariuszką z rybnickiego oddziału Fundacji Mondo Cane.
Pomagamy zwierzętom i sprowadzamy je z granicy. Mamy osoby, które przywożą je z terenu Ukrainy pod granicę. Mamy osoby, które przerzucają je przez granicę, bo to wszystko strasznie długo trwa. My odbieramy je z terenu granicy.
Te zwierzęta, które Państwo zabieracie, one w większości były bezdomne.
Dokładnie tak, to są zwierzęta z azyli, ze schronisk.
A co się dzieje z tymi psami, które mają swój dom?
Spora część osób zabiera ze sobą zwierzęta i tutaj apel dla osób, które mają znajomych na Ukrainie, żeby powiadamiali ich, że można zabierać zwierzęta swoje, nie potrzebują dokumentów, żeby przejechać przez granicę. W ramach wyjątku tutaj w tej sytuacji niektórzy zostawiają swoje zwierzęta, niektórzy je wypuszczają na ulicę, niektórzy oddają je właśnie do schronisk azyli. No sytuacja jest dosyć ciężka.
4 psy i 6 kotów trafiło już do Rybnika, teraz czeka na nich kwarantanna i wizyty u weterynarza. Nim trafią do nowych właścicieli, czekają na nie domy tymczasowe. Dlatego też nasza rozmówczyni apeluje, by właśnie teraz zabrać stamtąd psy i koty, by zwolnić miejsce dla ukraińskich czworonogów.
Pierwsze psy i koty trafiły do Rybnika, teraz czekają je wizyty weterynaryjne, kwarantanna. Około 14-dniowa, może to potrwać troszkę dłużej, szczepienia, socjalizacja i przede wszystkim domy tymczasowe. I tutaj chciałabym bardzo serdecznie poprosić słuchaczy, aby zainteresowali się naszymi pieskami i kotkami w szczególności, które są aktualnie na domach tymczasowych, bo polecają się do adopcji. Jeśli one zostaną wyadoptowane, to będziemy mieć większe pole do popisu, żeby móc przyjmować te zwierzęta na domy tymczasowe, które aktualnie są zajęte.
Docelowo te zwierzęta będą mogły trafić do domów rybniczan?
Oczywiście, że tak.
Na początku leczenie, socjalizacja, gdzieś tam jakiś kontakt z behawiorystą, kto pomoże nam przepracować traumy tych zwierząt, no bo one jednak trafiły z takiego, a nie innego miejsca.
Aktualnie trwa zbiórka karmy, można ją oddawać w trzech punktach Rybnika: na Nowinach przy Floriańskiej, w Boguszowicach na Patriotów i w Niewiadomiu w Świetlicy Środowiskowej. I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie w czwartek. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio90.pl.